Zaczynamy zabawę z wzorami skróconego mnożenia. Tutaj będzie to wzór skróconego mnożenia. To będzie kwadrat sumy, czyli to jest tak. Hmm, gdzie? A plus B. O, mam nadzieję, że to B coś tak słabo widać. Boję się, że nie będziecie widzieć. A plus B podniesione do kwadratu równa się a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. I teraz tak. Musimy z tego wzoru skorzystać. I ja to będę zapisywała. Czyli mamy tak, a plus b podniesione do kwadratu to się równa a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Czyli tak, moje a tutaj to jest x, czyli co mam? X do kwadratu plus dwa razy a razy b, a moje b to cztery. Plus cztery do kwadratu to się równa x kwadrat, dwa razy cztery jest osiem, czyli plus osiem x plus szesnaście. Drugi przykład, x plus jeden podniesiony do kwadratu. Czyli znów mam a plus b podniesione do kwadratu to się równa a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Więc tak, moje a to jest x, moje b to jest jeden. Widzicie to tutaj? Tak zrobimy. Hop i hop. Więc e, a, czyli x do kwadratu plus dwa razy a, czyli nasz x, razy b, czyli jeden, plus b do kwadratu, czyli jeden do kwadratu, to się równa x kwadrat plus dwa razy jeden jest dwa, razy x jest dwa x plus jeden do kwadratu, czyli jeden. E, przykład numer trzy. Znowu a plus b podniesione do kwadratu to się równa a kwadrat plus dwa a b plus b do kwadratu. Czyli tutaj moje a to jest jeden, moje b to jest y. Czyli jest jeden do kwadratu plus dwa razy jeden razy y plus y kwadrat. To się równa jeden plus dwa y plus y kwadrat.
Teraz tu mam taki przykład. Tu mam a plus b podniesione do kwadratu to się równa a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Moim a w tym przykładzie jest dwa x. Moim b jest pięć. Czyli co otrzymuję? dwa x podniesione do kwadratu plus dwa razy dwa x razy pięć plus pięć do kwadratu. To się równa dwa x do kwadratu. To ile jest? dwa x do kwadratu to się równa dwa x razy dwa x, tak? Bo kwadrat mówi nam o tym. Pomnóż tą liczbę przez siebie. No to to zrobiłam. dwa razy dwa jest cztery, x razy x, x kwadrat. Czyli mam plus cztery x kwadrat plus dwa razy dwa jest cztery, razy pięć jest dwadzieścia x plus dwadzieścia pięć. Kolejny przykład. Aha. sześć plus n do kwadratu, czyli a plus b do kwadratu to się równa a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Moim a to jest sześć, moim b to jest e. Czyli a do kwadratu to jest sześć do kwadratu plus dwa razy. No tu mam we wzorze dwa, tak? Razy a, czyli razy sześć, razy b, czyli e. Plus e do kwadratu to się równa sześć do kwadratu to jest trzydzieści sześć. sześć razy sześć. Plus dwa razy sześć, czyli dwanaście e. Plus e kwadrat. trzy z plus pięć x. Czyli mamy tak. To jest a plus b do kwadratu, czyli moim a to było trzy z, moim b jest pięć x. Równa się a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Czyli trzy z, trzy z podniesione do kwadratu plus dwa razy trzy z razy pięć x plus pięć x do potęgi drugiej. To się równa trzy z do kwadratu to jest trzy z razy trzy z A to się równa trzy razy trzy, dziewięć z razy z, z kwadrat. dziewięć z kwadrat plus trzy, dwa razy trzy jest sześć. sześć razy pięć jest trzydzieści. Zx plus pięć x do kwadratu to jest pięć x razy pięć x, czyli dwadzieścia pięć x kwadrat. dwadzieścia pięć x kwadrat. Ciąg dalszy, czyli jak widzicie fajne wzorki z ułamkami i pierwiastkami w kolejnej części filmiku.